Wyobraź sobie, że twoje ciało rozpaczliwie próbuje zwrócić twoją uwagę. Boli cię głowa, masz problemy żołądkowe, nie możesz spać. Zamiast słuchać tych sygnałów, sięgasz po kolejną kawę, tabletki przeciwbólowe albo po prostu ignorujesz te sygnały. Ale co, jeśli te symptomy to nie przypadek? Co jeśli twoje ciało mówi dość, a ty nie słuchasz? Gdyby przyjaciółka powiedziała ci, że odczuwa tak silny ból, że nie może chodzić, czy zignorowałbyś to? Raczej nalegałbyś, by poszła do lekarza, ale jeśli chodziłoby o ciebie, zapewne połknąłbyś ibuprom i poszedł do pracy. Wielu z nas uważa, że może ignorować fizyczny lub emocjonalny ból, tłumiąc go i koncentrując się na codziennych obowiązkach. Ale takie podejście może zrujnować nasze zdrowie. Nasze ciała wysyłają nam sygnały ostrzegawcze, a my je ignorujemy, aż w końcu jest już za późno. Czas spojrzeć prawdzie w oczy i zastanowić się, dlaczego naprawdę cierpimy. O tym właśnie opowiada książka Gabora Mate, Kiedy ciało mówi nie. Zostań z nami, aby dowiedzieć się, jak emocje i stres wpływają na nasze zdrowie fizyczne i co możemy z tym zrobić.
Jak stres i emocje wpływają na nasze ciało?
By leczyć ciało ludzkie, konieczna jest wiedza o całości zjawisk. Hipokrates.
Choroby serca to jedno z najczęstszych schorzeń na świecie. Większość z nas sądzi, że ich głównymi przyczynami są wysokie ciśnienie krwi, cholesterol i palenie papierosów. Jednak rzadko zwracamy uwagę na coś, co może być jeszcze bardziej kluczowe – stres, zwłaszcza ten związany z pracą. Codzienny stres może podnosić ciśnienie krwi i poziom cholesterolu, prowadząc do poważnych problemów zdrowotnych. Przez lata w nowoczesnej medycynie zachodniej uważano, że umysł i ciało funkcjonują niezależnie. Zapomniano o naukach Sokratesa, Hipokratesa i Galena, starożytnych filozofów, którzy podkreślali konieczność postrzegania człowieka jako nierozerwalnej całości. Dziś wiemy, że to rozdzielenie było poważnym błędem, a prawdziwe zdrowie można osiągnąć jedynie poprzez holistyczne podejście do człowieka. Emocje mają ogromny wpływ na nasze zdrowie. Coraz więcej badań pokazuje, jak codzienny stres wpływa na nasz układ odpornościowy. Na przykład studenci medycyny podczas egzaminów doświadczają osłabienia odporności, zwłaszcza jeśli czują się osamotnieni. To wszystko może wydawać się mało ważne, dopóki nie zderzymy się z realną historią. Dr Gabor Mate pisze w swojej książce o pacjentce imieniem Mary. Kobieta cierpiała na twardzinę układową, niezwykle wyniszczającą chorobę autoimmunologiczną. Choroba ta atakuje tkanki ciała, powodując sztywnienie skóry, a także uszkodzenie narządów wewnętrznych, takich jak serce i płuca.
W trakcie rozmów z lekarzem okazało się, że Mary przez całe życie miała skłonność do tłumienia swoich emocji. Jako dziecko była ofiarą przemocy i musiała chronić swoje młodsze siostry przed agresywnymi rodzicami zastępczymi, którzy lubili nadużywać alkoholu. Zamiast zajmować się własnymi uczuciami, skupiała się na zapewnieniu bezpieczeństwa innym. To zachowanie przeniosła również w dorosłość. Zawsze stawiała potrzeby innych nad swoimi, nawet wtedy, gdy choroba zaczynała niszczyć jej zdrowie. Nie potrafiła powiedzieć nie. Ciągle brała na siebie odpowiedzialność za innych, ignorując własne potrzeby. Takie chroniczne tłumienie emocji mogło osłabić jej układ odpornościowy, czyniąc ją podatną na rozwój twardziny. Ta historia pokazuje, jak silny wpływ mogą mieć nasze emocje na zdrowie fizyczne. Nie chodzi tylko o to, co dzieje się w naszej głowie, ale o realne, fizyczne konsekwencje, które możemy ponieść, ignorując nasze emocje i potrzeby. A gdy już zachorujemy jedną z tych paskudnych, nieuleczalnych chorób, nawet lekarze medycyny zachodniej przyznają wtedy rację słowom Hipokratesa.
Medycyna przynosi często pociechę, czasami łagodzi, rzadko uzdrawia.
Jednak wtedy jest już za późno.
Ukryta cena codziennego stresu.
Twój układ nerwowy jest kluczem do osiągnięcia najlepszego zdrowia. Galen.
Stres jest czymś, co każdy z nas odczuwa na co dzień, ale co dokładnie dzieje się w naszym ciele, gdy doświadczamy stresu? Wyobraź sobie sytuację, która wywołuje u ciebie największy stres. Może to być problem w pracy, kłótnia z bliską osobą, a nawet trudności finansowe. Każdy z nas inaczej reaguje na różne stresory, ponieważ to, co stresuje jedną osobę, niekoniecznie wywoła taki sam efekt u kogoś innego. Kluczowe jest to, że stres wynika z poczucia zagrożenia i niepokoju o coś, co jest dla nas ważne. Kiedy czujemy, że coś istotnego w naszym życiu, czy to nasza praca, zdrowie czy relacje, jest w niebezpieczeństwie, nasze ciało zaczyna działać. Podwzgórze w mózgu wysyła sygnał do przysadki mózgowej, która z kolei nakazuje nadnerczom produkcję kortyzolu, znanego jako hormon stresu. Kortyzol ma na celu przygotowanie naszego ciała do szybkiej reakcji. Przyspiesza bicie serca, zwiększa przepływ krwi do mięśni i tłumi układ odpornościowy, abyśmy mogli skupić się na zagrożeniu. To mechanizm, który ewoluował, aby pomóc nam przetrwać w sytuacjach nagłych, które zagrażają naszemu życiu. Problem pojawia się, gdy stres staje się przewlekły, czyli nie znika po chwili, ale trwa przez tygodnie, miesiące, a nawet lata. Wysoki poziom kortyzolu przez długi czas zaczyna niszczyć nasze ciało. Może uszkadzać tkanki, podnosić ciśnienie krwi i prowadzić do problemów z sercem. Co gorsza, długotrwały stres osłabia nasz układ odpornościowy.
Na przykład osoby, które opiekują się chorymi na Alzheimera, często doświadczają przewlekłego stresu. Badania pokazują, że ich układ odpornościowy jest znacznie osłabiony, ich organizm wolniej leczy rany, a skuteczność szczepionek jest mniejsza. To wyraźny sygnał, że stres wpływa na nasze zdrowie znacznie bardziej niż moglibyśmy przypuszczać. Stres nie jest tylko uczuciem. To realna reakcja, która wpływa na każdy system w naszym ciele.
Jak stres może sprawić, że ciało zaczyna atakować samo siebie?
Zdrowie wymaga stanu równowagi między wpływami środowiska, sposobem życia oraz różnymi elementami ludzkiej natury. Hipokrates.
Stres to potężna siła, która potrafi wywołać chaos w naszym ciele, prowadząc do sytuacji, w której organizm zaczyna atakować sam siebie. Przykład opisany przez Gabora Mate w jego książce ilustruje to doskonale. Rachel, młoda kobieta, przez całe życie miała trudne relacje ze swoim starszym bratem, zawsze czując, że jest on faworyzowany przez ojca. Rachel starała się być wzorową córką, dobrze wychowaną, pomocną i zawsze gotową do poświęceń. Podczas jednego z rodzinnych spotkań, choć sama przygotowała całą kolację, nie zamierzała zostać na wspólny posiłek. Wiedziała, że jej brat nie chce jej obecności. Tuż przed wyjściem Rachel zaczęła odczuwać ostry ból w nodze, gdzie wcześniej zdiagnozowano u niej reumatoidalne zapalenie stawów. Ból był tak silny, że musiała udać się na pogotowie. To było wyraźne zaostrzenie choroby wywołane stresem i napięciem emocjonalnym. To pokazuje, jak stres może wpłynąć na nasze zdrowie. W przypadku chorób autoimmunologicznych, takich jak reumatoidalne zapalenie stawów, układ odpornościowy może zacząć atakować własne ciało. Osoby cierpiące na takie choroby często mają problem z ustaleniem granic między sobą a innymi, stawiając potrzeby innych przed swoimi. To tłumienie emocji odbija się na ich zdrowiu, powodując, że układ odpornościowy traci zdolność do rozróżniania, które komórki atakować. Badania potwierdzają, że osoby, które tłumią swoje emocje i starają się zawsze być społecznie akceptowalne, są bardziej narażone na reakcje autoimmunologiczne. Tłumienie złości i stres mogą uruchomić reakcję immunologiczną, która w dłuższej perspektywie prowadzi do rozwinięcia się choroby. Stres nie jest więc tylko czymś, co odczuwamy w głowie. To realne zagrożenie, które może sprawić, że nasze ciało zacznie działać przeciwko nam.
Jak wyuczona bezradność i stres wpływają na zdrowie.
Zanim wyleczysz kogoś, zapytaj go, czy jest gotów zrezygnować z rzeczy, które go czynią chorym. Hipokrates.
Czasami, w obliczu trudnych sytuacji, ludzie nie podejmują żadnych działań, nawet gdy mogliby coś zmienić. Te reakcje nazywamy wyuczoną bezradnością. To styl radzenia sobie, który polega na akceptowaniu stresu i negatywnych sytuacji jako czegoś, na co nie mamy wpływu. Niestety, taki sposób myślenia prowadzi do jeszcze większego stresu i może przyczyniać się do rozwoju poważnych chorób. Historia jednej z pacjentek Gabora Mate, Natalie, jest tego dobrym przykładem. W 1996 roku jej życie było pełne trudnych wyzwań. Jej syn właśnie wrócił z odwyku, a jej mąż Bill przeszedł operację złośliwego guza, który niestety rozprzestrzenił się na wątrobę. W tym samym czasie Natalie zaczęła odczuwać różne niepokojące objawy, takie jak zmęczenie, zawroty głowy i szumy w uszach. Ostatecznie zdiagnozowano u niej SM, czyli stwardnienie rozsiane, chorobę, która wpływa na centralny układ nerwowy. Choć przyczyny stwardnienia rozsianego nie są w pełni zrozumiane, wiadomo, że stres może odgrywać kluczową rolę w rozwoju tej choroby. Badania wykazały, że większość pacjentów z SM doświadcza zaostrzenia objawów po bardzo stresujących wydarzeniach. W przypadku Natalii to nie tylko stresujące wydarzenia były problemem, ale również jej wyuczona bezradność w obliczu trudności. Mimo że mąż Natalii miał romans, dużo pił i regularnie ją poniżał, ona nigdy nie postawiła granic. Zamiast tego nadal opiekowała się nim, ignorując własne potrzeby i tłumiąc swoje emocje. To tłumienie emocji mogło osłabić jej układ odpornościowy, przyczyniając się do rozwoju stwardnienia rozsianego.
Jak trauma wpływa na odczuwanie bólu fizycznego?
Wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Galen.
Czy kiedykolwiek słyszałeś radę, aby słuchać swojego instynktu? Jest w niej więcej prawdy, niż mogłoby się wydawać, ponieważ nasz mózg i jelita są w stałej komunikacji. Mózg przetwarza informacje z naszych zmysłów i przekazuje je do jelit, co prowadzi do odczuć, które nazywamy intuicyjnymi. Jednak gdy doświadczamy traumy lub przewlekłego stresu, ta komunikacja może się zakłócić. Nasz układ nerwowy staje się nadwrażliwy, co sprawia, że reagujemy silniej na bodźce, które normalnie byłyby ledwie zauważalne. W praktyce oznacza to, że osoba po traumie może odczuwać większy ból fizyczny niż ktoś inny w podobnych okolicznościach. Przykładem takiego zjawiska jest zespół jelita drażliwego, IBS. To zaburzenie funkcjonalne, które nie ma jednoznacznej przyczyny fizycznej, ale znacząco wpływa na życie pacjentów. U osób z IBS często stwierdza się, że w ich przeszłości występowały traumatyczne wydarzenia, takie jak przemoc seksualna lub fizyczna.
Takie doświadczenia mogą zmieniać reakcję układu nerwowego, sprawiając, że staje się on bardziej wrażliwy na stres. Badania potwierdzają tę teorię. W jednym z eksperymentów sztucznie rozszerzano okrężnicę uczestników poprzez nadmuchanie balonu. Pacjenci z IBS odczuwali znacznie większy ból niż osoby z grupy kontrolnej, a skany mózgu pokazały, że ich kora przedczołowa, obszar odpowiedzialny za przechowywanie wspomnień emocjonalnych, była znacznie bardziej aktywna. To sugeruje, że przeszłe traumy wpływają na sposób, w jaki mózg interpretuje bodźce fizyczne, co może prowadzić do nadwrażliwości na ból. Ale jest też dobra wiadomość. Terapia psychologiczna może pomóc. W jednym z badań pacjenci z IBS, którzy uczestniczyli w krótkiej terapii grupowej, nauczyli się lepiej radzić sobie ze stresem, co skutkowało zmniejszeniem dolegliwości, które utrzymywało się nawet po 2 latach od zakończenia terapii.
Jak osobowość może być związana z niektórymi chorobami?
Znacznie ważniejsze jest wiedzieć, jaką osobę dotknęła choroba, niż jaka choroba dotknęła osobę. Galen.
Czy można powiedzieć, że pewne choroby są związane z określonymi typami osobowości? Wydaje się to zaskakujące, ale niektóre badania wskazują na takie zależności. W 1998 roku na Międzynarodowym Sympozjum ALS, stwardnienia zanikowego bocznego, dwóch neurologów przedstawiło ciekawą obserwację. Techników przeprowadzających testy diagnostyczne często dziwiło, że pacjenci podejrzewani o ALS byli zbyt mili, by mieć tę chorobę. Wydawało się to mało naukowe, ale ich intuicja okazywała się trafna. Osoby z ALS rzeczywiście często cechowały się wyjątkową życzliwością i skromnością. Takie cechy osobowości mogą być związane z emocjonalnymi trudnościami z dzieciństwa, które prowadzą do tłumienia emocji i skrajnej obowiązkowości w dorosłym życiu. W przypadku ALS te wzorce często się powtarzają. Przykładem jest Lou Gehrig, słynny zawodnik baseballu, który cierpiał na ALS. Gehrig miał trudne dzieciństwo, stracił rodzeństwo, a jego ojciec zmagał się z alkoholizmem i padaczką. W dorosłym życiu Gehrig był znany z wyjątkowej życzliwości i poświęcenia dla innych, często zaniedbując własne potrzeby. Podobne wzorce można zauważyć u osób chorych na raka. W jednym z badań z 1984 roku naukowcy porównywali reakcje fizjologiczne na stres u osób z czerniakiem, chorobą serca oraz zdrowych uczestników.
Uczestnikom pokazywano slajdy z negatywnymi stwierdzeniami, takimi jak jesteś brzydki lub to twoja wina. Choć reakcje fizjologiczne były podobne, pacjenci z czerniakiem najczęściej zaprzeczali, że czują się zaniepokojeni czy zdenerwowani. To sugeruje, że tłumili swoje emocje i unikali przyznania się do tego, co naprawdę czują. Oczywiście, sam typ osobowości nie powoduje choroby. Jednak w połączeniu z predyspozycjami genetycznymi pewne cechy mogą zwiększać ryzyko wystąpienia chorób takich jak ALS czy nowotwór.
Jak wczesne dzieciństwo kształtuje nasze relacje ze światem. Ludzki mózg rozwija się w zawrotnym tempie. Aż 90% jego rozwoju ma miejsce po narodzinach. Już w pierwszych miesiącach życia nasze mózgi tworzą miliony nowych połączeń nerwowych, a to, co dzieje się wokół nas w tym wczesnym okresie, ma ogromny wpływ na to, jak postrzegamy świat. Choć dziedziczymy pewne cechy genetyczne, nasz potencjał rozwija się w pełni tylko wtedy, gdy mamy odpowiednie wsparcie emocjonalne. Interakcje z rodzicami i innymi opiekunami odgrywają kluczową rolę w tym, jak uczymy się funkcjonować w świecie. Od najwcześniejszych chwil życia dziecko uczy się, czy żyje w świecie miłości i akceptacji, czy może w środowisku zaniedbania i obojętności. Fizyczny kontakt, taki jak przytulanie, jest niezwykle ważny dla rozwoju mózgu, ale równie istotna jest jakość emocjonalnej więzi, jaką dziecko nawiązuje z opiekunami. Rodzic, który potrafi dostroić się do potrzeb emocjonalnych dziecka, pomaga mu rozwijać poczucie bezpieczeństwa. Brak takiego dostrojenia i kontaktu fizycznego może mieć długotrwałe konsekwencje. Przykładem tego jest eksperyment znany jako sytuacja obca, w którym badano, jak niemowlęta reagują na krótką rozłąkę z matką. W eksperymencie niemowlęta, które w domu otrzymywały pełne wsparcie emocjonalne, wykazywały smutek podczas rozłąki z matką, ale po jej powrocie szybko się uspokajały. To dzieci, które rozwinęły tak zwany bezpieczny styl przywiązania. Z kolei niemowlęta, które miały mniej stabilne relacje z matką, reagowały różnie. Niektóre unikały matki po jej powrocie, choć wyraźnie odczuwały stres. Okazało się, że dzieci z bezpiecznym stylem przywiązania lepiej radzą sobie emocjonalnie, mają zdrowsze relacje z rówieśnikami i osiągają lepsze wyniki w nauce. To pokazuje, jak nasze wczesne doświadczenia kształtują to, jak będziemy wchodzić w interakcję ze światem jako dorośli, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy.
Jak zaakceptować moc negatywnego myślenia, aby przezwyciężyć stres? Kiedy zastanawiamy się nad tym, jak emocje, stres i relacje wpływają na nasze zdrowie, możemy poczuć się zagubieni lub obwiniani za swoje schorzenia. Ale zrozumienie przyczyn choroby to nie jest obwinianie się, to sposób na odzyskanie kontroli nad własnym życiem. Gabor Mate, pracując z pacjentami w opiece paliatywnej, spotkał wielu ludzi, którzy byli zdziwieni swoją chorobą. Jeden z pacjentów zawsze był pozytywnie nastawiony i nigdy nie dopuszczał do siebie pesymistycznych myśli. Kiedy zdiagnozowano u niego raka, pytał: dlaczego ja? Zawsze myślałem pozytywnie. To pokazuje, że nie chodzi tylko o pozytywne myślenie. Stałe ignorowanie negatywnych emocji zamiast ich przepracowania może zwiększać nasz poziom stresu i w rezultacie osłabiać nasz organizm. Gabor Mate wskazuje, że często boimy się negatywnych myśli, traktując je jak coś, co może nas osłabić. Ale w rzeczywistości to właśnie ich akceptacja pozwala nam lepiej zrozumieć siebie i nasze reakcje. Nie oznacza to, że mamy żyć w przekonaniu, że wszystko jest złe. Chodzi o to, by zaakceptować pełnię rzeczywistości, w tym te trudniejsze momenty. Dopiero wtedy możemy naprawdę zająć się sobą i naszym zdrowiem. Mate przytacza również badania, które pokazują, jak destrukcyjne może być tłumienie emocji. Na przykład pacjenci z czerniakiem, którzy tłumili swoje emocje i mieli trudności z akceptacją swojej choroby, byli bardziej narażeni na nawroty nowotworu. W przeciwieństwie do nich osoby, które potrafiły otwarcie wyrażać swoje uczucia i pogodziły się z diagnozą, rzadziej doświadczały nawrotów choroby i ogólnie lepiej radziły sobie z jej przebiegiem. Kiedy dotyka nas choroba, często chcemy zaprzeczyć temu, co się dzieje i minimalizować problem. Ale nasze ciało potrzebuje czegoś innego, byśmy spojrzeli na siebie i zrozumieli, co naprawdę nas dręczy. Dopiero wtedy możemy zacząć prawdziwie dbać o swoje zdrowie.
Kiedy twoje ciało mówi nie, nie ignoruj go. Zdrowie to nie tylko brak choroby, ale umiejętność wsłuchania się w siebie i rozpoznania sygnałów, które wysyła nam nasze ciało. Gabor Mate pokazuje, że prawdziwa troska o zdrowie zaczyna się od odwagi, by spojrzeć w głąb siebie, zaakceptować wszystkie swoje emocje, nawet te negatywne, i świadomie pracować nad stresem. To jedyna droga do osiągnięcia równowagi, która pozwoli ci cieszyć się autentycznym zdrowiem. Jeśli chcesz zgłębić wiedzę, jaką przekazuje dr Gabor Mate, koniecznie obejrzyj nasz poprzedni film Odkryj prawdziwe źródło uzależnień. Gabor Mate o prawdziwej przyczynie problemów. A jeśli podobał Ci się ten materiał, subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści.